Kurwa wejść, wiesz o co chodzi, teraz sprawdzaj dziś, a do Dedo i nie lubi jak jest przed nim szczyt, jest przed nim szczyt, okej, teraz sprawdzaj wers, jest przed nim szczyt, na który kurwa nie może wejść. Tak w ogóle to chciałeś od początku, to kurwa zajebie to znowu.
No jest od początku. Nie, jest teraz początek.
No ale beat jest kurwa od końca, to teraz ja zacząłem od początku, ja.
Dobra, wal.
Patrz, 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 on cię częstuje szlugiem, rozumiesz? To jest dla mnie kurwa fajna zajawka, no dziękuję.
Nie dziękuj. Masz palić, a nie kurwa śpiewać.
No ciśnij, ciśnij.
A nie, jak śpiewasz, to nie pal. No.
Śpiewasz, okej, spoko szlugi. Dobre kurwa kolo, ja śpiewam, hej, śpiewają to w disco polo, dobra wiesz, ej, nie jestem tu miękkim chujem, śpiewają w disco polo, ale ja tu rapuję, rozumiesz? Dobra, widzisz o co chodzi, teraz sprawdź stary, co ty masz kurwa tutaj, jakieś zapałki, dobra, widzisz o co chodzi, teraz ja tu wjeżdżam dzisiaj, mogę ci dać zapalniczkę, bika i freestyle, teraz daję kurwa tutaj wolne, ja pierdolę, okej, ziombel, może wsiąkniesz, dobra, jest ze mną Meksiko ekipa, stary, może się kurwa tutaj polubimy, pokochamy, ej. Ale bez jakichś rozkmin nie jesteśmy pedałami, kurwa, z żadnych z wioski. Dobra, widzisz o co chodzi, teraz mamy to, wiesz, ej, tu każdy z każdym bije pięć, jeśli nie byłeś, to nie wiesz, kurwa, no to zamknij mordę, bo jak wpadam na bity, no to kurwa dobrze ciągnę, jestem kurwa kotem, który daje bity na wolno, albo kurwa, nie wiem, możesz kurwa lecieć na okrągłość, ej. Teraz była kurwa przerwa, stary, bo kurwa nie wiem, może kurwa zaraz zajaramy, albo dobra, widzisz, wypijemy piwko, ale ja cały czas tutaj lecę z rozkminką, dobra kurwa, ej, stary, tak szczerze, <laughs> mam tu kurwa jakiś kurwa, nie wiem, lecę na kamerze, dobra, widzisz o co chodzi, teraz dalej, dalej, no bo ja pierdolę się najebałem, ej. Dobra, widzisz, kurwa, leciała jakaś jaskółka, ja pierdolę, może kurwa teraz wulkan wybuchnie, kurwa, moich rymów, skurwysynów mógłbym nawyzywać kilku, ale dobra, ej, gdzie są slumsy, bo teraz wpadam na te bity, jestem kurwa taki, jestem taki, że jak wpadam, no to kurwa stary, kurwa, gdzie są taki, gdzie są kurwa łaki, ej, ja pierdolę, teraz ci powiem, ja pierdolę, <laughs> ej, weź mi kole polej, weź mi kole polej, ja to teraz pierdolę, ziombel, gdzie jest woda czterdzieści kurwa procent.
Pojechał. <laughs> Trzyma się.
Mexico kurwa zbija mi tutaj pionę, człowieku, wiesz co ci powiem, on jest teraz tu moim ziomem, ja pierdolę, lejemy browary, teraz kurwa stary, popatrz kurwa, byliśmy tam gdzie ty kurwa być chciałeś, ej, dobra, widzisz, teraz lecimy dalej, bo ja napierdalam człowieku na tych bitach z wokalem, bo A do D do i jest kotem kurwa teraz typie, który kurwa na tych bitach może mieć kilka rozkminek, ej. Jestem typem, który zapomniał o melanżu, człowieku, ale kurwa lecę tu dalej, ej.
Mm, mm, mm. No, siema ziomu. Damy radę? Damy radę?
Kurwa, nie. Pół papierosa kurwa przypalił.
Dobra, widzisz, stary, teraz typie, nagrywałeś mnie, to mnie trochę rozproszyłeś, bo chciałem, kurwa, włączyć od początku beat, ale widzisz, stary, sorry, że wyjdzie z tego hit, ja pierdolę, teraz, kurwa, sprawdź to, ja pierdolę, dzisiaj nie będę, kurwa, spadającą gwiazdą, wiesz, dobra, widzisz, mam rozkminę, nie od dzisiaj, dwudziestego siódmego będziesz miał zaćmienie księżyca, nie wiem, o co chodzi, o czym mam, kurwa, nawijać, a do dedo i człowieku, to jest, kurwa, ten klimat i nie wiem, czy ty, kurwa, teraz to rozumiesz? Brakowało mi tlenu, bo nie nawijałem o rozumie, ej, dobra, widzisz, o co chodzi, stary, kurwa, mam żuberka, kurwa, mam, kurwa, piony od starszych, od starych, ej, to jest w sumie, w sumie, w sumie, kurwa, ja to mam w sumie, w dupie, rozumiesz? Teraz lecę najlepiej, bo ja pierdolę, mógłbym stać z wami, ale mógłbym stać pod sklepem, wiesz, stary, yo, yo,
I to jest właśnie kurwa zajebiste. Trzymaj się.
Uważaj.
dobra, dobra, ej.